Siemaneczko, witajcie na moim kanale, ja jestem Amanda, ze mną jest Lena, duch Hagiego Łagiego.
Duch.
Tak, oczywiście na początku chcemy się przywitać. Wspominamy o subskrybowaniu tego kanału, ponieważ filmy pojawiają się u nas codziennie o godzinie
15.
15, dokładnie. Zapraszam również na mojego Instagrama i na mojego TikToka. I co, wpadajcie na kanał Leny, bo u niej filmy są w każdą środę. I tyle.
No tak.
I tyle, i tyle.
<laughs>
I dzisiaj przechodzimy z haulem zakupowym z tego, co kupiliśmy na wakacjach. Wyjątkowo w tym roku kupiliśmy naprawdę mało rzeczy, bo jeżeli oglądaliście na przykład vlog ze Świnoujścia i tam też robiliśmy haul zakupowy,
To było bardzo dużo.
to było ich bardzo dużo. Teraz kupiliśmy mniej rzeczy.
Nie.
Dwóch rzeczy nie będą pokazane na odcinku, ponieważ są w praniu, są to bluzki pomarańczowa i fioletowa, którą mieliście już okazję widzieć na filmach. Największa rzecz, którą kupiliśmy, jest to
Arielka!
Arielka. Arielka będzie z nami na odcinku. Arielki włosy są jak przycisk subskrypcji, więc możecie go wcisnąć właśnie teraz.
Tak jak ja subskrypcja.
Bo bardzo dużo osób ogląda nasze filmy, a nie subskrybuje.
Jestem swimming.
Dla was to chwila, a nam to pozwala się, wiecie, rozwijać. Arielka siedzi z nami.
Swimming.
Mam nadzieję, że nie będzie gadać tylko przez cały odcinek. O, teraz jeszcze Fini przyszła ze swoją zabawką. Dla Fini też coś mamy.
Swimming! Ale na odcinku.
Dobra, Arielka zrobi... No ale to nikt nie gada, dobra?
Ja mogę ostatni raz.
Uciszysz swoje dziecko? No dawaj ostatni raz.
Subskrypcja!
Kolejna rzecz, jaką mamy, jest to zabawka dla Fini. Fini, patrz, to dla ciebie. Zaraz jeszcze pokazać widzom. O, a ona już na łóżku, już w pełnej gotowości.
<laughs> Mogę ja jej rzucić?
Zdecydowaliśmy się kupić liska. Tak, czekaj, rzucisz jej ją na łóżko. To lisek, ponieważ Fini to też aż taki rudy lis.
Ej. Zdjęcia?
<laughs> Rzuć na łóżko, tymczasem Lena. O, podoba się zabawka? Podoba się? Matka kupiła nad morzem ci, no. Chyba zadowolona jest. No nie wiem, ja pierwszy raz widzę taką zabawkę, która szeleści. No ale Finiaczkowi się... O.
Ja nie, ja...
Jezu, ale i to chyba będzie jej ulubiona zabawka. Ojej. Dobra, okej, wracamy do was. Już normalnie pokazywać dalej zakupy nasze.
Ojej, ja nie.
O, no nie mogę się na nią napatrzeć. Okej, dobra, wróciliśmy. Teraz Fini nam będzie szeleścić przez pół odcinka.
Druga to, że... To jest takie squishy i go nie kupiliśmy.
Jak nie?
No nie kupiliśmy go w tym.
Nad morzem?
No nie, nie w tym nad morzem, tylko w tym Chińczyku wcześniej.
A gdzie? Aha, to ja nie wiedziałam.
Ale go spakowałam, ale...
Mamy kolejne, mamy burgera, który robi... Nie wiem, po co te zabawki. Komu to jest potrzebne? Powiedzcie mi, po co to komu?
Gdzie jest ten hamburger? Mam tego hamburgera.
Hamburger.
Jem go.
Dobra. Co do jedzenia, to już widzę, że Lena...
Muszę się odstresować.
To była pierwsza Leny rzecz, którą kupiliśmy, takie coś i już jest pogryzione przez moje dziecko, bo najwyraźniej Lena, nie wiem, jest cały czas głodna, nie mogę mieć.
Nie, bo ja chciałam wyjąć tą kuleczkę.
Dlatego pogryzłaś.
No chciałam sobie tak.
Mhm.
Miałem wyjąć.
No, to nie wyszło ci. No i to jest takie, nie wiem też po co to. Po co to ci potrzebne?
Mamo, na półkę moją, żeby ładnie wyglądało.
Półkę. Dobra, kolejna rzecz jest z automatu i jest to, wiecie, bransoletka, która może zmienić się w konika i robimy cyk, cyk i ona jest cała z czekolady. Konika czy tam świnie, nie wiem co to jest, ma już twarz zmytą. Dobra, <laughs> otóż nie pierdź mi na odcinku.
<laughs> Ja nie wiem.
Dobra, kolejne to są czarne leginsy.
Dla mnie.
Całe czarne, więc Lena ich nie będzie przymierzać, to są najzwyklejsze czarne leginsy dla Leny.
Dla mnie, dla mnie. Czemu? Jesteś...
To ty się idź przebrać, a ja pokazuję dalej. Dobra, kolejną rzeczą jest to gra, którą chyba widzieliście akurat na odcinku. Jest to gra, ale powiem wam, zabawka, która kosztowała 12 zł i wszyscy chyba, którzy byli na wyjeździe, się nią bawili. Okej, to ty przebierasz się w tamte, a ja pokażę, jaką sobie kupiłam opaskę do makijażu, czy wiecie, do zmywania makijażu.
Ona, to jest jakiś chłop, mi się ona nie podoba.
Jak to? Przecież jest przekozacka, patrz, ubiorę ją. I co? Klapują mi te oczy, aż mnie nie stać. Mam kolejną opaskę. Jak będę nagrywać coś, jak się maluję, będę miała ładną, z klapniętymi oczami.
Siemano! Tej bluzki to nie pasuje.
No, do tej bluzki nie pasuje, to bluzę załóż. Po prostu są zwykłe czarne leginsy, to jest nic specjalnego. Dobra, zakładaj bluzę.
Po co mi nie jest zimno?
Przed chwilą było ci zimno. Dobra, kolejne to w sumie nie jest nic kupione, ale jest zapłacone, jest to zdjęcie nasze.
I z pingi to jest?
Przekozak. Ciągnęli mnie do tego zdjęcia, nie chciałam na nim być. No ale... Kolejną rzeczą są to magnesy, ja pokazuję, Lena się ubiera. Są to magnesy z motylarni. Tu mamy jeden dla mnie, a jeden jest dla mojej mamy. Kolejną rzeczą jest otwieracz w sumie do puszek i nóż i do wina z Rewala. Ponieważ nie kupowałam, zapomniałam kupić wam magnesu z Rewala, ale dobrze, że kupiłam to. Dobra, kolejna rzecz jaka jest, to jest takie...
Ej, klocki Lego!
Doczekaj! To jest takie, powiedzmy, że Lego Squid Game.
Lego takie i tu jest ta lalka, ale ona jakieś, widzicie? Jest jakiś pan, nie wiem jaki.
Dobra, no otwórz to i pokażesz, a nie.
A to jest ta lalka. O właśnie, no właśnie. Czy by mi się trafiła lalka?
Co ci się trafiło?
Nie wiem. O, lalka, nie wiem, kto to jest?
Ej, tu są w ogóle bronie, pistolet.
To jest chyba ten pan. Ten pan Czepek.
Pokaż. Tak, to jest ten, co pilnował.
O, jest lalkę.
Czy zrobią misję dobrą? Trzeba ją złożyć?
Jest lalka.
No to trzeba było kupić więcej. To kosztowało, nie wiem, bo jest obgryzione, ale 8 zł chyba.
Tak, to ja wiem.
Albo 3. Nie wiem, bo nie widzę. Kolejną rzeczą są to strzelające diabełki, którymi nie będę strzelać oczywiście teraz tutaj w domu.
No strzel, strzel.
W domu nie wiem, czy można strzelać. Tylko do użycia na wolnym powietrzu, czyli nie, to możemy sobie postrzelać kiedyś na dworze. Kolejne rzeczy to są mydełka i to są mydełka dla mojej mamy i kupiłam mamie mydełko bursztynowe i mydełko morskie, bo miało taki mega ładny kolorek. Podoba mi się ten kolor. No, więc ja tu pokazuję, Lena nie umie złożyć cipka, dawaj go.
Nie umiem go złożyć.
A ręce miał już włożone chyba przed chwilą.
Nie.
No ja sobie zerknę na nagraniu.
Nie miał.
Nie miał? A gdzie jest druga ręka?
No właśnie. Druga ręka, nie wiem.
No Lena, już zgubiłaś?
Co znowu ja?
No mam miejsce na drugą rękę, więc no i widzicie, tyle jest Nie ma, Lena już mu zgubiła rękę.
Dobra, będzie jednorękowa.
Jednoręki bandyta. Dobra, nieważne, siadaj, zaraz poszukamy ręki. Tu mam jeszcze zapalniczkę z Rewala i nie wiem, po prostu kupuję zawsze zapalniczki, jak jestem.
O się stresuję.
Okej, no i w sumie przechodzimy do dwóch ostatnich rzeczy. Pierwsze to są, to sobie ja kupiłam.
Co to jest?
To są takie magnetyczne.
Pokazuj mi to!
Kosztowało to 45 zł. Nie wiem, ile takie coś kosztuje normalnie.
Było kolorowe i niekolorowe.
Było kolorowe i srebrne. Ja wybrałam kolorowe.
Tipsa to lepiej nie mam, bo sobie połamiesz.
Tu są takie paseczki. Budować chyba.
A tu są takie kuleczki.
Patrzcie. O, na przykład. Ale fajne.
Ja wysypuję i one się same łączą.
No, mamy, ja zrobiłam patyk.
Mamo, te kuleczki się nie łączą.
A weź tutaj kuleczkę. O.
Aha!
I patrz, tyk, tyk. I o, i daj tu kolejną.
I czekaj, teraz w innym kolorze. I teraz też w innym. I teraz też w innym.
O Jezu, czy można robić z tego chyba różne inne rzeczy. Ja robię teraz najbardziej banalne jakieś naszyjnik robię.
Różowy teraz. Niebieski.
No, o, i widzicie.
Mamo!
I widzicie, matka powstała. Dobra, okej, finalnie chodziło o to, że naszyjnik. Tadam. I ostatnią rzeczą, jaka jest, jest to zeszyt dla Leny.
Ale ładny jest, ładny, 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 ładny.
Ja mam zeszyt na suwak, Lena ma zeszyt taki notesowy.
Ja to...
Dawaj nożykiem zrobimy.
Nie przez nie moich palców. Dobra, i go się tak otwiera, każdy chyba to wie. Jest on w linie. Tak się prezentuje z przodu. Pokażę wam tak w waszą stronę.
Mhm.
Tu się tak otwiera. O takie koteczki.
No dobra, są koteczki.
I to jest zeszyt taki w linie, ale on, to będę go nosiła do szkoły, ale on nie będzie jako zeszyt do pisania, tylko to będzie mój pamiętnik.
Pamiętnik? Będę go mogła czytać?
Nie!
Pamiętników się nie czyta.
No nie!
A będzie tam pisała tajemnice jakieś?
Tak, nie powiem.
Jakie? Aż ty.
Ja wpadłam na taki pomysł, że tutaj sobie taką dziurkę zrobię i sobie tam włożę telefon.
Więc to by było na tyle z naszego haulu.
Bo będę mogła tak <laughs>
Tyle tak naprawdę kupiliśmy nad morzem. U nas nad morzem więcej się działo, mieliśmy więcej atrakcji do zwiedzania.
Ale na 7 dni to za mało.
Jeżeli za mało, jeżeli oglądacie nasze filmy, to oczywiście wiecie, jak się bawiliśmy, ale jeszcze nie jest koniec wakacji, jeszcze... Ty usiądziesz normalnie, bo cię nie widać, Jacob. Jeszcze mamy 2 tygodnie wakacji i przez te 2 tygodnie jeszcze mamy w planach gdzieś pojechać.
To ja się długopis
Chciałabym jeszcze wrócić do Was z pozdrowieniami, bo w każdym odcinku pozdrawiam 5 osób, a jeżeli Ty chciałbyś bądź chciałabyś być pozdrowiony w kolejnym odcinku, wystarczy, że skomentujesz ten film, a być może wybierzemy właśnie Ciebie. W tym odcinku chciałabym pozdrowić Żanetę Kielek, Kamilę Lin, Przemka Lin, Alicję Fronie oraz Wercie.
oraz wercie.
Tak, i oczywiście, jeżeli takie odcinki Wam się podobają, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, zostawcie komentarz na dole, a my się z Wami żegnamy i widzimy się jutro.
Subskrypcję, dzwoneczek.
Pa!